Ty, borsuczku, ty. Wiesz co, Irena? Mógłbym tak z tobą tańczyć na tym korytarzu przez calutką noc.
Ja z tobą też, wiesz. Ale niestety będziesz musiał niedługo iść. Zaraz wraca mój mąż.
No.
O Boże, to on! To mój mąż!
O Boże, to on, to mój mąż! To twój mąż! O Boże, on nas zabije! Nie no, zaraz, zaraz, Irena, no jakby to był mąż, to sobie sam by drzwi otworzył.
Nie, ja zawsze zamykam nas od środka, chyba rozumiesz, nie? Więc ja teraz mu otworzę, a ty musisz szybko coś wymyślić.
Co? Myśleć? Przecież nie po to tu przyszedłem. Dzień dobry! Dzień dobry! Dzień dobry! Witam pana! Witam! Ja jestem... Kominiarz nie przejdzie. Proszę pana, jestem domokrążcą. Ha, inteligentnym domokrążcą na dodatek.
Tak.
Tak, proszę pana, no to jak już tutaj wcześniej pokazywałem, proszę bardzo o zapalniczka.
No ale nie działa.
No właśnie. Bo tylko ja sprzedaję najskuteczniejszy sposób na rzucenie palenia.
No ale ja nie palę.
No to będzie panu jeszcze łatwiej.
Nie.
Nie? No to w takim wypadku może... O! Proszę pana, śrubokręt. To nie jest taki zwykły śrubokręt, gdyż to jest jedyny śrubokręt z widokiem na morze.
Ale to chyba też nie działa.
Działa, działa, ale tylko na wybrzeżu. Wie pan, to może ja pójdę jeszcze trochę po sąsiadkach po domokrążę. No, do widzenia.
Do widzenia, do widzenia, do widzenia. Ty, to naprawdę był domokrążca?
No tak, przecież sam widziałeś przed chwilką.
To dobrze, bo jak tu przyszedłem, myślałem, że to twój mąż. <laughs>